Cóż, Chiny właśnie przeprowadziły jedno z najbardziej udanych pierwsza oferta publiczna w swojej historii. A kiedy pokażę Ci te liczby, nie uwierzysz, jak szybko to się stało. Ta nowa chińska firma pozycjonuje się, by bezpośrednio rzucić wyzwanie firmie Nvidia, najważniejszemu amerykańskiemu gigantowi technologicznemu w globalnym przemyśle mikrochipów. Wiem, że to odważne stwierdzenie. Jak nowa firma może konkurować z Nvidią, pionierem układów sztuczna inteligencja wartym ponad czterdzieści trzy biliony dolarów? A jeśli powiem, że dyrektorem generalnym chińskiej firmy Moore Threads, produkującej karty graficzne i debiutującej właśnie na giełdzie, jest James Jiang, były wiceprezes Nvidii, który przez czternaście lat rozwijał jej działalność w Chinach? James to niezwykły chiński dyrektor generalny. Karierę zaczął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Hewlett Packard i Dell, a od dwa tysiące piątego roku w Nvidii odegrał kluczową rolę w szybkim rozwoju firmy w Chinach. Zna technologię, łańcuch dostaw i strategię Nvidii od podszewki, a teraz wykorzystuje to doświadczenie, aby pomóc Chinom zbudować własną wersję Nvidii właśnie w Pekinie. Dlatego debiut giełdowy Moore Threads był wydarzeniem ogólnokrajowym. Akcje cieszyły się cztery tysiące sto dwadzieścia sześć krotnie większym zainteresowaniem niż oczekiwano, a oferty osiągnęły czterdzieści pięć bilionów dolarów, więcej niż kapitalizacja Nvidii. To pokazuje, jak bardzo chińscy inwestorzy wierzą w rodzimą technologię i jak zażarta stała się rywalizacja technologiczna między Stany Zjednoczone Ameryki a Chinami. W dzisiejszym filmie dokładnie wyjaśnię, co wydarzyło się podczas tej historycznej pierwszej oferty publicznej. Kim jest nowy chiński lider mikrochipów, jak Pekin chce rzucić wyzwanie Nvidii i jakie to ma znaczenie dla technologicznej rywalizacji Stany Zjednoczone Ameryki-Chiny. Niedawny artykuł The Economist, chiński przemysł półprzewodników zaskoczy świat, ukazał się w zeszłym miesiącu. To pokazuje, co Chiny chcą osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Niespodzianki wynikną z krzemu, nie oprogramowania. Chińskie firmy osiągną postępy w dwóch dotąd niedostępnych obszarach. Projektowaniu i produkcji układów sztuczna inteligencja A dla tych, którzy nadal sądzą, że Chiny nie wprowadzają innowacji, w styczniu dwa tysiące dwudziestym piątym roku mało znany chiński startup DeepSeek zaskoczył świat, prezentując model sztuczna inteligencja konkurujący z Open. Sztuczna inteligencja stworzony przy niewielkim budżecie i bez dostępu do najnowszych układów Nvidii, DeepSeek udowodnił, Chiny omijają amerykańskie sankcje i osiągają więcej, dysponując mniejszymi zasobami. I ta sama dynamika napędza teraz bezpośrednio chiński przemysł półprzewodników, w tym firmy takie jak Moore Threads. Ale tutaj historia nabiera jeszcze większego zwrotu. W zeszłym miesiącu dyrektor generalny Nvidii, Jensen Huang, podczas prywatnego wydarzenia na Tajwanie wyjaśnił, dlaczego amerykańskie sankcje obróciły się przeciwko nim. Powiedział: te kontrole eksportu to najgłupsza rzecz, jaką zrobiliśmy. Właśnie daliście im najlepszą misję mobilizacyjną od pięćdziesięciu lat. To jak moment Sputnika na sterydach. Waszyngton sądzi, że hamuje Chiny, lecz w rzeczywistości je przyspiesza. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku Chiny przewyższą resztę świata pod względem mocy obliczeniowej sztuczna inteligencja. Zapamiętajcie to.
To zaskakujące przyznanie Jensena Huanga, prezesa Nvidii, której przyszłość zależy od dominującej w chipach sztuczna inteligencja Ameryki. Ten motyw powtarza się zarówno za administracji Bidena, jak i Trumpa. Każda próba spowolnienia wzrostu Chin przyniosła odwrotny skutek. Chiny innowują szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, co prowadzi nas do Moore Threads. To pierwsza oferta publiczna nie wydarzyło się w izolacji. To część ogromnego narodowego wysiłku, aby zbudować chińskiego odpowiednika Nvidii i przełamać dominację Ameryki w globalnym łańcuchu dostaw półprzewodników. Nawet Gina Raimondo, była sekretarz handlu Joe Bidena, publicznie przyznała, że amerykańskie sankcje zawiodły. Zobacz, co ostatnio powiedziała na Harvardzie.
Chiny mają niezwykle skuteczną politykę przemysłową. To niesamowite, to zdumiewające. Naprawdę. Każdy fan samochodów B Y D wie, że to piękne, świetnie działające i wspaniałe auta. Spójrz na Huawei, wiesz, to niesamowite. Wiesz, ludzie w rządzie, jeszcze dwa rządy temu, myśleli, że uda im się ich powstrzymać. Huawei wróciło silniejsze niż kiedykolwiek, produkując niesamowite układy scalone.
Niesamowite, prawda? Ona twierdzi, że sankcje nie zadziałały, jakby nie miała z nimi związku. Mam jednak dowody. Raimondo powiedziała to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i wciąż jest to na oficjalnej stronie rządu Stany Zjednoczone Ameryki. Nadal będziemy działać, by chronić i maksymalizować naszą przewagę w tych kluczowych technologiach. Wprowadziliśmy zasady nakładające systematyczne, technologicznie specyficzne kontrole eksportu, ograniczające Chinom dostęp do zaawansowanych układów obliczeniowych wykorzystywanych do trenowania dużych modeli sztucznej inteligencji. Nowe zasady to strategiczne cele mające chronić bezpieczeństwo narodowe. Ale teraz, patrząc w przyszłość na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, chiński przemysł sztucznej inteligencji przeżywa gwałtowny rozwój, a Moore Threads jest na progu zapisania się w historii. Przyjrzyjmy się więc, dlaczego tak się dzieje. Pierwsza oferta publiczna wywołała szok w branży technologicznej, bo poza Chinami mało kto słyszał o Moore Threads, zanim oferta stała się wiralem. Ale w Chinach ta firma oznacza coś znacznie większego niż tylko startup. Symbolizuje chińską próbę stworzenia własnych rozwiązań. Nvidia, prowadzona przez eksperta znającego firmę od podszewki. Moore Threads powstała w dwa tysiące dwudziestym roku. Założył ją James Zhang, były wiceprezes Nvidii, który przez czternaście lat rozwijał jej działalność w Chinach. Od początku jego celem nie było tworzenie firmy produkującej chipy, ale budowa całego ekosystemu G P U. Wszystko, od sprzętu, przez narzędzia dla deweloperów, po frameworki do trenowania sztuczna inteligencja i wszystko inne, wszystko wewnątrz Chin. Aby to zrozumieć, musisz wiedzieć jedną rzecz. Siłą Nvidii nie są karty graficzne, lecz technologia CUDA.
Nie przejmuj się, jeśli o niej nie słyszałeś. CUDA to system operacyjny i warstwa oprogramowania umożliwiająca inżynierom sztuczna inteligencja trenowanie modeli, symulacje, tworzenie gier wideo i przetwarzanie dużych ilości danych. CUDA jest jak tajny język Nvidii i od piętnastu lat stanowi fundament całego światowego przemysłu sztuczna inteligencja. CUDA jest niezbędny dla laboratoriów sztuczna inteligencja i deweloperów, a bez niego karty graficzne Nvidii nie odniosłyby sukcesu, jednak Moore Threads stworzył własną wersję CUDA. Nazywa się Musa i została zaprojektowana tak, aby była kompatybilna z ekosystemem Nvidii. Chińscy deweloperzy mogą już budować i trenować zaawansowane modele sztuczna inteligencja na sprzęcie Moore Threads, korzystając z narzędzi podobnych do tych od Nvidii. Eksperci przewidywali, że odtworzenie zajmie dekadę. Tymczasem Moore Threads dokonało tego w kilka lat. Sekret sukcesu Moore Threads to jej dyrektor generalny, James Zhang, i jego reputacja człowieka Nvidii w Chinach przez wiele lat. Po odejściu z Nvidii i założeniu własnej firmy, jego doświadczenie i renoma przyciągnęły wielu czołowych inżynierów z Nvidii, Advanced Micro Devices i chińskich platform technologicznych. Dzięki sukcesowi Jamesa Zhanga, Moore Threads otrzymało ogromne inwestycje od największych chińskich firm technologicznych, w tym ByteDance, Tencent i Sequoia China. Gdy firmy inwestują na taką skalę, widzą Moore Threads jako klucz do długoterminowej przyszłości sztuczna inteligencja w Chinach. Podczas gdy Nvidia i Advanced Micro Devices wprowadzają nowe architektury G P U co dwa do trzech lat, Moore Threads wypuściło cztery generacje w cztery lata. To tempo innowacji jest niespotykane w branży mikrochipów. Ich architektura z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku umożliwia trenowanie modeli sztuczna inteligencja o bilionie parametrów. To plasuje Moore Threads w świecie zaawansowanych obliczeń i czyni ją kluczowym dostawcą dla firm, jak DeepSeek, trenujących modele na dużą skalę w Chinach. Najważniejsze, że Moore Threads tworzy to, czego dziś najbardziej potrzebują Chiny. Procesory graficzne do przetwarzania w chmurze, gier, sztucznej inteligencji dla przedsiębiorstw i centrów danych, czyli dokładnie w tych obszarach, na których Nvidia zbudowała fundament swojego światowego imperium. Porozmawiajmy teraz o debiucie giełdowym, bo tu historia staje się niewiarygodna. Firma Moore Threads otrzymała zgodę na debiut giełdowy w dziewięćdziesiąt dni, co jest jednym z najszybszych zatwierdzeń w historii giełdy w Szanghaju. Pokazuje to strategiczne znaczenie krajowych procesorów graficznych dla Pekinu. Prawdziwy szok wywołało otwarcie okna subskrypcji. Oferta publiczna została nadsubskrybowana cztery tysiące sto dwadzieścia sześć razy, a wartość ofert osiągnęła trzydzieści trzy biliony juanów, czterdzieści pięć bilionów dolarów, przewyższając kapitalizację rynkową firmy Nvidia. Na Zachodzie ciągle słyszymy, że chińska gospodarka się załamuje i nie ma przyszłości na jej rynkach. Rzeczywistość jest bardziej złożona, bo niektóre strategiczne branże w Chinach nie zwalniają tempa. One obecnie rozkwitają. Pekin uważa moc obliczeniową za klucz do nowej rewolucji przemysłowej, przełomów w sztuczna inteligencja bezpieczeństwa narodowego, chmury i robotyki.
Dlatego państwowe firmy jak China Telecom i prywatne jak Meituan zaangażowały się w Moore Threads. Pierwsza oferta publiczna, gdy chiński rząd i czołowe firmy technologiczne inwestują razem, to nie tylko ekscytacja, lecz jasny sygnał długoterminowej strategii Chin. Skala naprawdę oszałamia. Moore Threads zebrało osiem miliardów juanów, czyli około sto dwanaście miliardów dolarów amerykańskich, przy wycenie sto siedemdziesiąt pięć miliardów już pierwszego dnia. Większość startupów z branży układów scalonych marzy o wycenie miliarda dolarów. Po dziesięciu latach Moore Threads dokonało tego siedemnaście razy szybciej. I to w ciągu jednego dnia. Pamiętaj, ta firma osiągnęła to mimo amerykańskich sankcji. Po wpisaniu na amerykańską listę w dwa tysiące dwudziestym trzecim rok Moore Threads mogło się załamać. Podwoili wysiłki, zrestrukturyzowali się, usprawnili działania i według wewnętrznych listów zadeklarowali, że nic nie zachwieje naszym postanowieniem budowy światowej klasy G P U. Dwa lata później krajowy popyt na sztuczną inteligencję eksplodował, a firma wróciła jeszcze silniejsza. Jeśli masz zapamiętać jedną rzecz z tego filmu, niech to będzie to, bo pokazuje, czemu to pierwsza oferta publiczna jest tak ważna dla Chin. Moore Threads nie próbuje pokonać Nvidii. Ona nadal będzie niesamowitą amerykańską firmą technologiczną, która kształtuje przyszłość globalnej sztucznej inteligencji. Ale Moore Threads tworzy coś innego. Świat, gdzie Chiny nie potrzebują Nvidii. Jensen Huang jest zaniepokojony, bo wie, że Chiny to jeden z najważniejszych rynków chipów, sztuczna inteligencja na świecie. I widział, jak Nvidia spadła z dziewięćdziesiąt pięć procent udziału w rynku w Chinach do praktycznie zera po wprowadzeniu kontroli eksportu. I Jensen wie, że firmy jak Moore Threads powstają, by wypełnić tę lukę, aby stworzyć samowystarczalny krajowy ekosystem napędzający przyszłe technologie Chin. Jeśli dziś coś Ci udowodniłem w tym filmie, to właśnie to. Globalny wyścig technologiczny Stany Zjednoczone Ameryki i Chin przyspieszył szybciej niż niemal wszyscy przewidywali. Mikroukłady nadal będą kluczowym zasobem państw, lecz wyścig technologiczny przenosi się na automatyzację opartą na sztucznej inteligencji, ale także na obszar, o którym wcześniej mogłeś nie myśleć, czyli humanoidalne roboty. Stany Zjednoczone Ameryki i Chiny widzą w humanoidalnych robotach przełomową technologię, która może zmienić produkcję, obronność, logistykę i rynek pracy. A to, czego jesteśmy teraz świadkami, to początek jednej z najważniejszych technologicznych przemian naszego życia. W rzeczywistości humanoidalne roboty są dopiero na początku wdrażania w świecie rzeczywistym. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku humanoidy to tylko zero przecinek dwa procent światowego rynku robotyki, głównie w programach pilotażowych i kontrolowanych środowiskach, na przykład zautomatyzowanych fabrykach. Tempo postępu szybko rośnie, a firmy tworzące ten ekosystem przyciągają czołowych inwestorów strategicznych na świecie.
Numer trzy. RiotScan rozwija platformę bezpieczeństwa i wydajności z sztuczna inteligencja dla autonomicznych systemów robotycznych, zwiększając ich niezawodność w realnych warunkach. Numer cztery. How to Robot to globalny rynek łączący firmy szukające automatyzacji ze sprawdzonymi dostawcami robotyki. Platforma ta przyspiesza wdrażanie robotyki w wielu branżach. I numer pięć. Formic, firma oferująca robotykę jako usługę i udostępniająca automatyzację małym i średnim producentom w modelu subskrypcyjnym. Formic wspierają Lux Capital i Mitsubishi H C Capital America, a Humanoid Global umożliwia inwestorom detalicznym pośredni udział we wzroście firmy. To jeden z niewielu publicznych instrumentów umożliwiających inwestowanie w prywatnych innowatorów w robotyce, zwykle dostępnych tylko dla funduszy venture capital instytucji lub globalnych gigantów technologicznych. Geopolitycznie Chiny agresywnie działają i mają strategię rozwoju robotów humanoidalnych. Pekin ustalił krótkoterminowe terminy i nadał rozwój humanoidów rangę narodowego priorytetu dla Chin. Stany Zjednoczone rozwijają się dzięki zdecentralizowanemu ekosystemowi opartemu na prywatnych inwestycjach, kapitale wysokiego ryzyka i dużych firmach technologicznych. Oba kraje wiedzą, że przewaga w robotyce humanoidalnej może kształtować przyszłe zdolności przemysłowe i konkurencyjność narodową. Główna teza stojąca za robotyką humanoidalną opiera się na produktywności, czyli zdolności do generowania większej ilości wyników przy mniejszych ograniczeniach. Mimo niepewnych ram czasowych, potencjalny wpływ ekonomiczny jest ogromny, a technologia dopiero się rozwija.